Jest rok 1791. Wielkie dni przeżywa Warszawa. Oto już czwarty rok obraduje w stolicy Sejm, zwany Sejmem Czteroletnim lub Wielkim. Toczy się zacięta walka o losy Polski. Bo dalej tak być nie może, aby ci, których obchodzą tylko własne, prywatne sprawy, mogli rządzić państwem. Wśród posłów była grupa ludzi mądrych, kochających ojczyznę, tacy jak Hugo Kołłątaj, Stanisław Staszic, Ignacy Potocki, Stanisław Małachowski i inni. Chcieli oni zmienić dawne, niesprawiedliwe i złe prawa, które prowadziły Polskę do zguby. Głosili oni, że mieszczanie powinni mieć swoich posłów w Sejmie i brać również udział w rządzeniu państwem. Występowali w obronie chłopów. Władza królewska powinna przechodzić z ojca na syna, tak jak było w Polsce za Piastów i Jagiellonów. Bo odkąd szlachta wybiera króla, dochodzi do długotrwałych kłótni, a nieraz i do rozlewu krwi. I wojska musi być w kraju więcej. I podatki powinni wszyscy płacić, a więc i magnaci, i szlachta, i księża. A im kto ma więcej majątku, tym więcej powinien dawać na skarb państwa.
Ojczyzna. Zwykłe słowo, a tyle znaczy. Ojczyzna to jabłonie kwiatami obsypane i modre chabry w zbożu, i jasny śpiew skowronka, i srebrnołuskie fale odrzańskie i wiślane, skalista grań tatrzańska i mazowiecka łąka. Ojczyzna to wsie, miasta, ulice i stadiony, i wszystkie polskie huty, i wszystkie polskie szkoły. To porty i okręty, i morza brzeg zielony. To zwykły dzień roboczy i święta dzień wesoły. Ojczyzna to czas dawny. Ojczyzna to czas bliski. To miły dom rodzinny i matki oczy jasne. Ojczyzna to jest mowa znajoma od kołyski. Ojczyzna to my sami.
Magnaci, którzy nie chcieli wprowadzania nowych praw, przekupili wielu posłów na Sejmie Warszawskim. Posłowie ci krzyczą na wszystko: nie pozwalam. Niejeden skory do bójki, chwyta nawet za szablę.
Ale patrioci nie ustępują. Wielcy działacze i pisarze, jak Hugo Kołłątaj i Stanisław Staszic, wydają pisma, w których uczą, jakie powinny nastąpić w kraju zmiany, aby było sprawiedliwiej i lepiej. Aż nadszedł 3 maja 1791 roku. Zielenią pokryły się brzegi Wisły. Wiosenne podmuchy szły od rzeki i w sercach ludzkich było radośnie. Była wiosna, wiosna wkoło, nadszedł cudny maj. Pełny pieśni każde sioło, świat się zmienił w raj. Hej, pamiętny ów dzień chwały, cudny 3 maj. Naród zgodny, silny, cały, chciał podźwignąć kraj. Naród z królem, król z narodem, równy każdy stan. Wolni wszyscy, wszyscy społem, kmieć, mieszczanin, pan. Tak głosiły sławne prawa, chlubny ojców czyn. Nimi Polska zmartwychwstała z upadku i win. W górę serca, wstały świty, w Polsce cudny maj. Blask ozłocił już gór szczyty, wolny polski kraj. Rozbudziła się w narodzie wiara w siłę, moc. Tylko trzeba trwać nam w zgodzie od świtu po noc. Niechaj z wieży biją dzwony, jak jest wielki kraj. Niech na wszystkie głoszą strony wiwat 3 maj. Wiwat 3 maj. Wiwat 3 maj. O godzinie 11 w szczelnie wypełnionej sali poselskiej Zamku Królewskiego rozpoczęły się obrady. Panowała uroczysta cisza. Marszałek Stanisław Małachowski wzruszonym głosem otworzył posiedzenie Sejmu, który miał zatwierdzić nowe prawa, nową konstytucję dla Polski. A za oknami sali sejmowej, jak okiem sięgnąć, głowa przy głowie, lud warszawski. Wszystkie ulice w pobliżu zamku wypełniły się rzemieślnikami, przekupkami, biedotą miejską. Kto żyw, spieszy na zamek. A na zamku, po odczytaniu projektu konstytucji, król Stanisław August Poniatowski wstał ze swego miejsca i zwrócił się do zebranych posłów i publiczności. Powiedział: Nikomu bardziej nade mnie nad tym projektem zastanawiać się należy. Idzie mi bowiem o zachowanie najdroższego klejnotu, to jest ufność narodu. Nie dla siebie życzę konstytucji, lecz dla dobra i ocalenia Polski. Doprowadź więc, godny marszałku sejmowy, dzieło dzisiejsze do końca, abym wiedział, czyli dzień dzisiejszy mam kłaść między szczęśliwymi, czy też zapłakać nad ojczyzną moją.
Parę godzin później król w otoczeniu posłów i dostojników przy biciu dzwonów skierował się do warszawskiej katedry. Tam nastąpiła uroczystość zaprzysiężenia uchwalonej konstytucji. Orszakowi królewskiemu towarzyszył wiwatujący tłum mieszkańców stolicy. Wiwat Rzeczpospolita! Wiwat naród! Wiwat konstytucja! Wiwat król!
Wolność to lot gołębi nad dachami, to orzeł szybujący pod chmurami. O świcie ptaków śpiew i dziecka radosny śmiech. Wolność to słowo, za które nie odpowiesz karą. To miłość, nie dająca się zmierzyć żadną miarą. To chleb na stole pachnący, kwiaty niezdeptane na łące i strumyka srebrzący plusk. Ale wolność to cenna krew naszych dziadów i ojców zew. To krzyż w lesie pośród szumiących drzew i człowiek, który swoje życie za ojczyznę oddać jest gotowy.
Tak oto u schyłku XVIII wieku Polska zaczęła się budzić do nowego życia. Konstytucja 3 maja była pierwszą w Europie, a drugą na świecie nowożytną ustawą zasadniczą. Konstytucja majowa stwarzała podstawy do wzmocnienia władzy państwowej, a osłabiała rząd i znaczenie magnatów.
Zbliża się święto Konstytucji 3 Maja. Ciekawe, co nasi uczniowie wiedzą o polskim ustroju.
Maja. Kto jest prezydentem Polski?
Andrzej Duda.
Dobrze, dziękuję. Ile jest osób w parlamencie?
460.
Dobrze, dziękuję za wywiad. Kto jest prezydentem Polski?
Andrzej Duda.
Dobrze, a ile jest osób w parlamencie?
456.
Bardzo blisko byłaś. Kto jest prezydentem Polski?
Andrzej Duda.
Dobrze, a ile jest osób w parlamencie?
Słucham?
Ile jest osób w parlamencie?
W wyborach prezydenckich? 5?
Nie, to nie jest dobra odpowiedź, ale dziękuję za wywiad. Kto jest prezydentem Polski?
Andrzej Duda.
Kto jest prezydentem Polski?
Andrzej Duda.
Dobrze, a ile jest osób w parlamencie?
480.
Prezydentem Polski.
Andrzej Duda.
Dobrze, a ile jest osób w parlamencie?
440.
No, byłaś bardzo blisko, ale dziękuję za wywiad. Kto jest prezydentem Polski?
Andrzej Duda.
Dobrze, a ile jest osób w parlamencie?
420.
Byłaś blisko, ale dziękuję za wywiad. Ciekawych rzeczy można było się od nich dowiedzieć.
Witaj, maju, maju drzewo, świeć naszej polskiej krainie.